Pomysł pojawił się podczas rozmów z mieszkańcami, z Radą Sołecką. W ubiegłym roku obchodziliśmy 800-lecie pierwszej wzmianki na piśmie o miejscowości Kosakowo i chcieliśmy to w jakiś sposób upamiętnić i postanowiliśmy, że stworzymy takie tablice historyczne zawierające historię tego, co działo się na przestrzeni ostatnich wieków na terenie ziemi kosakowskiej. To jest akurat jedna z pięciu tablic i jest to tablica przy urzędzie, która mówi o centrum miejscowości, o takiej historii, powiedzmy, bardziej administracyjnej. Mamy naprzeciwko, można powiedzieć, Urzędu Gminy tablicę o mleczarni, także o początkach kościoła.
Zapraszam wszystkich zainteresowanych pod tablicę w miejscu dawnego, nieistniejącego już dzisiaj kościoła katolickiego w Kosakowie. Na tej tablicy znajdą Państwo informację, kto i kiedy ten kościół zaprojektował, bo do tej pory to był fakt nieznany. Historię Kosakowa, gminy Kosakowo próbowało opisać już kilku lokalnych badaczy. Wydaje mi się, że trafiłem w pewną niszę, przez nich jeszcze nie zagospodarowaną. Odnalazłem całą masę materiałów, dzięki którym tę historię możemy w pewnym sensie wręcz pisać na nowo.
Myślę, że jest to piękny wzór dla innych miejscowości, dla pozostałych 9 sołectw, w jaki sposób można pokazać historię naszych sołectw. Myślę, że tego rodzaju formuła, aby były to tablice, które pojawią się w przestrzeni publicznej, jest niezwykle atrakcyjna zarówno dla mieszkańców, ale także dla turystów, którzy przyjeżdżają i zawsze są zainteresowani, aby poznać tą historię lokalną.